Prefinansowanie w programie Czyste Powietrze, a więc coś, co tak naprawdę rozbujało cały ten program. Polega to na tym, że możesz uzyskać dofinansowanie, ale nie musisz ponosić całości kosztów i to nie ty czekasz na zwrot pieniędzy, a firma, która ci to wykonuje. Tutaj bardzo ważna uwaga, aby zweryfikować sobie wcześniej tą firmę, ponieważ możesz wtopić, bo jeżeli firma weźmie pieniądze, przywłaszczy je sobie i na przykład upadnie, albo zniknie, albo ucieknie z tymi pieniędzmi, to ty musisz je oddać, a nie firma. Więc to ty jesteś stroną umowy, nie firma. Pamiętaj o tym, jeżeli wybierasz sobie wykonawcę, żeby zwrócić uwagę, co to za firma, bo tak jak mówię, może być lipa, że i w razie W to ty będziesz miał problem i to ty będziesz musiał zwracać pieniądze. Jeżeli chodzi o prefinansowanie, jest to na drugim albo na trzecim progu dofinansowania. Dofinansowanie wtedy jest wypłacane na konto wykonawcy. Polega to na tym, że wykonawca otrzymuje 50% dofinansowania najpierw i 50% po zakończeniu prac. W międzyczasie ty musisz opłacić całość kwoty, która jest do dopłaty, czyli dla przykładu VAT. Jeżeli tego nie zrobisz, to wykonawca nie otrzyma swoich pozostałych 50% kwoty dofinansowania. W przypadku prefinansowania firma ma maksymalnie 120 dni od momentu otrzymania zaliczki na zakończenie prac i na złożenie wniosku o dofinansowanie.